Ośrodek, oprócz znanych numerów telefonów stacjonarnych, uruchomił siedem numerów telefonów komórkowych. Wszystko po to, by żaden z pacjentów nie pozostał bez opieki terapeutycznej i medycznej.
Każdy terapeuta ma swój telefon i prowadzi rozmowy zdalnie. Wykorzystujemy WhatsAppa, też jest możliwość rozmowy terapeutycznej przez Skype'a. Normalnie przyjmują terapeuci, przyjmują również lekarze psychiatrzy. Można otrzymać zwolnienie lekarskie, leki, skierowanie na terapię, jeżeli wymagane jest takie skierowanie. Także praktycznie pracujemy od ósmej do godziny dwudziestej. Uruchomiliśmy również pracę w sobotę od ósmej do godziny piętnastej.
W zabrzańskim ośrodku nie zmalała zatem liczba przyjmowanych pacjentów, choć zmieniła się jakość pracy.
Wszyscy musimy się przestawić na rozmowy telefonicznie bądź rozmowy poprzez Skype'a. No i to jest nieco trudniejsze. Był moment, kiedy nie przyjmowaliśmy pacjentów pierwszorazowych. W tej chwili przyjmujemy pacjentów na pierwszą wizytę, oczywiście online. Ustalamy kontakt podtrzymujący do momentu otworzenia drzwi ośrodka dla pacjentów.
Mimo iż wizyty nie odbywają się w gabinecie, pacjenci raczej stosują się do zaleceń.
Pacjenci stosują się do, do zaleceń tak samo jak w kontakcie bezpośrednim. Nawet kilka razy byłam w radio Silesia i miałam telefon od pacjentów, którzy powiedzieli, że dzięki tej formie kontaktu na przykład otrzymują abstynencję. Te rozmowy są pełne, godzinne, jeżeli pacjent tego wymaga. Jeżeli chodzi o realizację zaleceń, nie różni się. Natomiast wszyscy tęsknimy za kontaktem bezpośrednim, ponieważ wówczas mamy więcej możliwości. Jednak jest to inna jakość te, tej rozmowy. Ale pacjenci się stosują do zaleceń, my próbujemy pomagać tak, jak potrafimy, wspieramy.
Niestety wzrasta liczba osób skarżących się na dolegliwości psychiczne związane z koronawirusem.
Dominują jednak rozmowy związane z lękiem przed koronawirusem, ale nie tylko z lękiem o takie codzienne funkcjonowanie. My przyjmujemy pacjentów nie tylko uzależnionych, stąd my przyjmujemy również pacjentów dotkniętych innymi zaburzeniami psychicznymi i nasilają się objawy u tych pacjentów, nasilają się lęki, nasilają się depresje, spadki nastroju, problemy ze snem i to nasilenie jest związane z tym, że pacjenci tak naprawdę obawiają się dalej, co będzie.
Czy będą mieli pracę, czy będą mieli za co żyć, czy nie dotknie ich koronawirus. Myślę, że bardziej boją się konsekwencji obecnego stanu, konsekwencji psychicznych, fizycznych, niż samej choroby.
A zatem, jeśli zaczyna nam towarzyszyć przygnębienie, lęk przed tym, co się może wydarzyć, to czas, by skontaktować się z lekarzem lub psychoterapeutą. Podajemy adres mailowy i numery telefonów stacjonarnych.
Jak widać, warto było podjąć działania zmierzające do powstania w naszym mieście Wydziału Inżynierii Biomedycznej Politechniki Śląskiej, który już wielokrotnie udowodnił, że skutecznie odpowiada na wyzwania stojące przed współczesną medycyną. W obliczu pandemii jego pracownicy i studenci wykazali się stworzeniem przy pomocy drukarek trzy D przyłbic dla pracowników służby zdrowia, stwierdza prezydent Zabrza Małgorzata Mańka-Szulik. Budowa tego nowoczesnego centrum w naszym mieście będzie kolejnym krokiem w procesie tworzenia silnej medycznej marki Zabrza.
Projekt Śląskie Centrum Inżynierskiego Wspomagania Medycyny i Sportu to projekt, który opiewa na kwotę ponad dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych. W ramach tego projektu powstanie cała grupa bardzo nowoczesnych laboratoriów. Te laboratoria są związane przede wszystkim z aktywnością, jaką mamy na Wydziale Inżynierii Biomedycznej. A więc można powiedzieć, że one jak gdyby nas przesuną na zupełnie inny poziom możliwości prowadzenia badań w obszarze biomechatroniki, informatyki medycznej, w obszarze biomateriałów, czy też wykonywania różnych pomiarów w biosensoryce i przetwarzaniu sygnałów biomedycznych. W ramach tej inwestycji powstanie budynek, plus dodatkowo jeszcze tutaj za zgodą rektora, magnificencji rektora Politechniki Śląskiej profesora Arkadiusza Mężyka zostanie ta inwestycja poszerzona jeszcze o budowę auli dla stu pięćdziesięciu słuchaczy. Będzie to nowoczesny obiekt przy tym Centrum Inżynierskiego Wspomagania Medycyny i Sportu. Całość z zagospodarowaniem terenu to będzie inwestycja na poziomie około stu milionów. Tu chciałbym jeszcze raz wyrazić naszą głęboką wdzięczność dla władz miasta Zabrze, dla pani prezydent Mańki Szulik, dla Rady Miejskiej za przekazanie pod tą inwestycję gruntów. Tak więc bez wsparcia miasta, bez zgody i dużego wsparcia w realizację w ogóle całej inwestycji, my w ogóle nie moglibyśmy tego zrealizować.
Politechnice Śląskiej udało się pozyskać partnera strategicznego, firmę Philips Polska.
Firma Philips przekazała nam już bardzo zaawansowane technologicznie programy informatyczne, które są dużą częścią wkładu do projektu. No bo to jest tak, taki jest podział, że te kwoty przekazywane przez Philipsa w dużej części siedemdziesiąt pięć procent to jest technologia, bardzo zaawansowane platformy informatyczne, które też dają dużą szansę temu, żebyśmy my jako pracownicy wydziału mogli się również rozwijać, mając kontakt z tą technologią. No i te dwadzieścia pięć procent to są środki finansowe, po prostu pieniężne.
To wszystko sprawia, że dzisiaj tak, mogliśmy już z tym projektem wystartować. W tym tygodniu rozstrzygamy kwestię wykonawcy tej inwestycji, czyli firma Mostostal. Z tą firmą mamy nadzieję w tym tygodniu podpisać już umowę i mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach zaprosimy tu media, żeby oczywiście w warunkach bezpiecznych, w sytuacji jaką mamy, abyśmy mogli ten akt wkopania pierwszej łopaty na terenie budowy taki akt przeprowadzić. To jest budynek przede wszystkim na badania, a więc ten budynek i laboratoria nie mogą być, nie mogą być wykorzystywane w procesie dydaktycznym. Tak więc to są wszystko laboratoria, które będą przeznaczone do realizacji badań. Ale w tych badaniach, czyli są to badania, które realizujemy my tutaj na wydziale w ramach różnych projektów, do tych projektów zapraszamy studentów. Tak więc oni nie będą mieli takiego tradycyjnego procesu kształcenia, jak my to rozumiemy, tylko właśnie ten na poziomie takim bardzo praktycznym. To jest ich udział w projektach i wtedy właśnie laboratoria będą wykorzystywane i oni będą mogli wtedy na tej zasadzie z tego korzystać.
Maseczki, przyłbice, respiratory, kombinezony, rękawice. Bez nich nie da się walczyć z koronawirusem. Wiedzą o tym sponsorzy, którzy coraz częściej dofinansowują pracę szpitali. Tak się stało również w Szpitalu Miejskim w Zabrzu.
Otrzymaliśmy niebagatelną sumę środków finansowych z Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Przyznano nam na sprzęt medyczny pięćset osiemdziesiąt cztery tysiące. Natomiast wszyscy pozostali sponsorzy przyczynili się do tego, że pełna kwota finansowa to jest około miliona złotych, włącznie z tą kwotą wsparcia z budżetu Górnośląskiej Zagłębiowskiej Metropolii. I oczywiście mnóstwo, mnóstwo firm do nas zgłaszało się, a w tej chwili jeszcze się zgłaszają, nie będę tutaj wymieniał, z przyłbicami, z maseczkami chirurgicznymi, z fartuchami, z kombinezonami. Bardzo, bardzo dużo tutaj jest firm, które współpracują w tej chwili ze szpitalem, no i pomagają nam tak naprawdę. Te potrzeby są bardzo duże, dlatego że w trakcie epidemii musimy bardzo bacznie zwracać uwagę na bezpieczeństwo pacjentów, personelu i to nam się też udaje. Także serdecznie dziękujemy wszystkim tym, którzy nas wspierają w tak trudnym okresie.
Przekazywane kwoty po zaksięgowaniu będą skrupulatnie wydatkowane.
To są środki, które są wykorzystywane na bieżąco i na już. Oczywiście z bardzo dużym zastanowieniem się. Zdajemy sobie sprawę, że są w większości to środki publiczne, aczkolwiek jest też trochę darczyńców prywatnych. Bardzo często i codziennie analizujemy te nasze potrzeby. Jest powołany specjalny zespół epidemiologiczny, który codziennie Zazwyczaj w formie telekonferencji prowadzi spotkania, gdzie analizujemy zapotrzebowania szpitala i podejmujemy decyzję o zakupie poszczególnych elementów. No w tym są oczywiście też rzeczy bardzo istotne, takie jak aparaty do znieczulenia, respiratory, sprzęt służący do zamgławiania, czyli odkażania pomieszczeń po tym, kiedy u pacjenta stwierdzimy zakażenie koronawirusem i później tegoż pacjenta przekazujemy do szpitala jednoimiennego celem dalszego leczenia i diagnostyki.
Działamy tak naprawdę na podstawie ustawy, która wprowadza te wszystkie narzędzia. Jest to ustawa antykryzysowa i tutaj tak naprawdę część tych kompetencji, która jest związana ze wsparciem przedsiębiorców, została właśnie przypisana Urzędom Pracy. Same dofinansowania przyznawane są na podstawie wniosków i tutaj wnioski można składać w formie elektronicznej. To jest najbardziej pożądana też forma. Korzystamy w tym momencie z platformy praca kropka gov kropka p l. Tam wszystkie wnioski są dostępne w formie elektronicznej, należy je wypełnić, podpisać podpisem kwalifikowanym i one trafiają do nas już tutaj zdalnie do obróbki takiej technicznej. Pracownicy weryfikują to zgodnie z przepisami, czy wszystkie załączniki oczywiście są przy wniosku i jeśli wszystko jest w porządku, to następuje wypłata takich świadczeń. Pierwszym podstawowym narzędziem, jakie mamy, to są nisko oprocentowane pożyczki wypłacane tutaj ze środków Funduszu Pracy. One są do wysokości pięciu tysięcy złotych, jednorazowo wypłacane po złożeniu do nas wniosku. Natomiast te zasady bardzo szybko się zmieniają, bo też ministerstwo próbuje dostosować do potrzeb przedsiębiorców. Dotychczas było tak, że mogli skorzystać tylko mikroprzedsiębiorcy, którzy zatrudniali pracowników. Natomiast w tej chwili zostało to narzędzie uwolnione i też osoby, które są samozatrudnione, mogą z takiego wsparcia skorzystać. Podstawą tego dofinansowania jest fakt, że od momentu otrzymania od nas środków przez trzy miesiące działalność musi funkcjonować. Jeśli utrzymana zostanie przez te trzy miesiące, to taka pożyczka zostaje umorzona. Jeśli by się coś podziało, to wtedy urząd się kontaktuje z takim przedsiębiorcą, ustalamy harmonogram spłat i dopiero tak naprawdę następuje spłata. Więc tak naprawdę może być to pożyczka bezzwrotna i myślę, że w większości przypadków tak będzie, jeśli przedsiębiorcy właśnie zachowają ten trzymiesięczny okres utrzymania działalności. To jest jedno z tych narzędzi, które w tej chwili się cieszy największą popularnością. Mamy już, chyba osiągamy już siedemset wniosków, które do nas spłynęły. No to jest narzędzie, które jest e, najprostsze do obsługi i też najszybciej można uzyskać w ramach tego dofinansowania środki oczywiście jeśli wszystkie warunki są spełnione. Serdecznie zapraszamy wszystkich przedsiębiorców do skorzystania z informacji, które są na naszej stronie. Wsparcie jest dedykowane zarówno dla samozatrudnionych, dla mikroprzedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorstw. Wszystko zależy tak naprawdę od narzędzi. Za chwilę również organizacje pozarządowe będą mogły skorzystać z wsparcia, które oferujemy. Wszystkie działania są opisane na naszej stronie. Wnioski można składać w formie elektronicznej bądź w formach papierowych, wrzucając do nas do skrzyneczki przy drzwiach urzędu dostępnej. Urząd wprawdzie jest zamknięty dla klientów, ale my za drzwiami pracujemy i, i staramy się, żeby jak najszybciej wypłacić Państwu środki, żeby nie zakłócać płynnego funkcjonowania działalności gospodarczych i też wspierać tutaj firmy, które są na terenie naszego miasta. Także zachęcamy serdecznie do kontaktowania się z nami i korzystania z tego, co oferujemy.
Należąca do Zabrzańskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji mobilna stacja ozonowania służy do dezynfekcji sieci kanalizacyjnej. Jednak w dobie pandemii może być ona przydatna także do odkażania między innymi samochodów.
Zarząd Wodociągów Zabrzańskich w tej trudnej sytuacji chce pomóc miastu i w różnego rodzaju sytuacjach jesteśmy w stanie tym samochodem, tą stacją mobilną ozonowania zdezynfekować różnego rodzaju infrastrukturę, nie tylko techniczną, naszą, ale także w mieście Zabrze. Ozon jest silnym utleniaczem, jest mocno bakteriobójczy, wirusobójczy.
Ozonowaniu poddana została już flota zabrzańskich wodociągów, a teraz pojazdy Straży Miejskiej.
Mamy często do czynienia z osobami, które potencjalnie mogą być nosicielami tego wirusa. Zresztą mieliśmy nawet kilka takich przykładów, że osoby, które były odwożone na izbę wytrzeźwień, bo głównie z takimi osobami mamy do czynienia, wykazywały objawy takiej choroby, więc tutaj dla bezpieczeństwa i pracowników, i mieszkańców, którzy takim samochodem muszą być transportowani, jest to jak najbardziej wskazane, wskazane działanie.
Proces ozonowania samochodu nie jest długi i trwa maksymalnie do dziesięciu minut.
Ozonujemy pojazdy w formie gazowej, tłoczone przez rurę do samochodu oraz zewnętrznie wodą wysoko ozonowaną o bardzo wysokiej zawartości i działaniu bakteriobójczym.
Po upływie godziny od zakończenia procesu ozonowania samochód jest gotowy do użytku.
Pod warunkiem, że przemierzymy tym czujnikiem, który posiadamy. Każdy samochód, zanim wyjedzie, zanim wsiądą użytkownicy, jest przemierzany. Czekamy do momentu, aż spadną normy, które dopuszczają, aby użytkownicy przebywali w pojeździe. Czujnik to przede wszystkim to jest taka ochrona osobista dla pracowników, dla osób obsługujących urządzenie. Wskazuje nam, Wydaje sygnały dźwiękowe, wibruje i pokazuje, w jakim momencie możemy przebywać w danym pomieszczeniu zamkniętym lub zbiorniku, czy mamy użyć masek z filtrem węglowym, czy wystarczy nam zwykła maska.
Zabrzańskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji podjęło w ostatnim czasie także wiele inicjatyw, przede wszystkim na rzecz tych, którzy na co dzień walczą o życie i zdrowie innych. Jednostka przekazała między innymi środki ochronne do zabrzańskich szpitali i stacji pogotowia ratunkowego.
Po raz pierwszy na świecie obchodzono go dokładnie pół wieku temu. Światowy Dzień Ziemi ma przypominać ludziom o konieczności dbania o środowisko każdego dnia, nie tylko od święta. Hasłem przewodnim tegorocznego Dnia Ziemi są działania na rzecz ochrony klimatu.
W sposób przemyślany po prostu segregujmy odpady. To jest coś, co odgórnie niejako mamy narzucone, ale też starajmy się myśleć, w jaki sposób możemy przyczynić się do tego, żeby poprawić stan środowiska. Tutaj możemy też pokusić się o takie przemyślane zakupy związane powiedzmy z roślinami. Teraz wiadomo, będzie się zbliżał sezon wegetacyjny, już, już niedługo osoby, które będą mogły coś zasadzić, mogą to uczynić być może w sposób bardziej przemyślany, wybierając na przykład sadzonki roślin miododajnych czy nasiona roślin miododajnych, które jak skiełkują oczywiście, czy, czy się zakorzenią, no to będą przynosiły korzyści przyrodzie, bo będą służyć owadom zapylającym.
Największe ekologiczne święto świata w tym roku przebiega w cieniu koronawirusa. Z tego też powodu świętowanie przeniosło się do internetu, gdzie zorganizowano wiele wydarzeń online. Co jednak istotne, koronawirus ma wpływ także na przyrodę. Na efekty masowego pozostania w domach nie trzeba było długo czekać.
Leśnicy komunikują, że przyroda troszeczkę zabiera oddechu od, od ludzi. Te miejsca, które są, były do tej pory do, dosyć często uczęszczane, teraz się wyludniły, w związku z tym jakiś potencjał regeneracji w tej przyrodzie istnieje i widzimy zmiany na plus. Ludzie też nie używają tak wielu środków komunikacji, mam na myśli samochody. Słyszeliśmy zwłaszcza na początku też stanu epidemicznego w Polsce, że smog to zjawisko, które powoli z centrów dużych miast ustępuje, w związku z tym, że ludzie zaniechali ruchu w przestrzeni publicznej. Myślę, że to są pozytywne aspekty, ale ciągle jakby przyświecają nam też inne elementy, które wchodzą też w skład tej układanki o trosce o naszą planetę.
Warto zatem zrewidować swoje dotychczasowe przyzwyczajenia i złe nawyki i zastanowić się, co możemy zrobić, by pomóc naturze. Zwłaszcza teraz, gdy koronawirus sprawił, że sięgamy po tony dodatkowych środków ochrony w postaci jednorazowych rękawiczek i maseczek ochronnych.
W takim specyficznym okresie, kiedy dodatkowo jeszcze, nie patrząc na wszystkie inne jakby zużywania innych materiałów, które w normalnym, codziennym życiu do tej pory były, zużywane. No tutaj dochodzą nam te jeszcze rzeczy jednorazowego użytku, które no teraz w dobie koronawirusa musimy dołożyć specjalnej troski, żeby segregować je w odpowiedni sposób.
Tegoroczny Dzień Ziemi w Polsce zapadnie w pamięć niestety także z innego powodu. Od kilku dni trwa bowiem pożar w Biebrzańskim Parku Narodowym, gdzie żywioł pochłonął już wiele hektarów cennej przyrody.
Podpisanie umowy pomiędzy Politechniką Śląską a firmą Mostostal Zabrze, Gliwickie Przedsiębiorstwo Budownictwa Przemysłowego, stanowi zwieńczenie ośmiu lat pracy nad projektem, którego celem jest stworzenie unikalnego zespołu wysokospecjalistycznych laboratoriów badawczo-technologicznych. Śląskie Centrum Inżynierskiego Wspomagania Medycyny i Sportu, które powstanie we współpracy z firmą Philips, to ośrodek niezwykle ważny zarówno dla uczelni, jak i dla miasta.
Uczelnia, która posadowiona jest w Zabrzu, Politechnika Śląska, która przecież dziś ma bardzo wysokie notowania, będzie mogła realizować badania nie tylko dla Śląska, nie tylko dla naszej metropolii i nie tylko dla Polski. Jestem przekonana, że ten projekt to projekt międzynarodowy, o czym zapewne za niedługo się przekonamy.
Tworzymy nowoczesne Centrum Inżynierskiego Wspomagania Medycyny i Sportu we współpracy z liderem w zakresie produkcji sprzętu medycznego. Powstaje ośrodek, gdzie uczelnia, która ma status uczelni badawczej i jednym z priorytetowych obszarów badawczych to są, to są obszary z, obszar, z zakresu inżynierii biomedycznej, informatyki biomedycznej. Z drugiej strony firma, lider światowy, który dostarcza narzędzi, a trzeba jeszcze spojrzeć na kontekst ogólny, kontekst epidemii, kiedy właśnie te technologie, które w tym ośrodku mają być rozwijane, które mają być implementowane, są w tej chwili najbardziej wszystkim potrzebne.
Centrum powstanie w ramach wpisującego się w regionalny program operacyjny projektu Assist Med Sport Silesia. Będą tu opracowywane nowoczesne technologie oraz wyroby medyczne wpisujące się w aktualne zagadnienia zdrowotne i stanowiące odpowiedź na wyzwania współczesnej medycyny.
To będzie czternaście laboratoriów super nowoczesnych, które będą jeszcze podzielone na pracownie, także będzie to około trzydziestu do czterdziestu pracowni. To laboratoria związane z informatyką medyczną, które mają wspomagać proces decyzyjny, jeżeli chodzi o diagnostykę medyczną. To myślę, że to jest, to, to jest coś, co jest absolutnie wyjątkowe. Druga grupa pracowni związana jest z technologiami medycznymi, szybkiego prototypowania. My będziemy przygotowani do wytwarzania, e, implantów metodą custom design w oparciu o najnowocześniejsze materiały. Następna rzecz to bardzo silna biomechatronika, a więc protezy, urządzenia biomechatroniczne, które wykorzystywane są zarówno w procesie rehabilitacji, doskonalenia treningu sportowego. Wirtualne technologie, proszę Państwa, to jest to, co się dzisiaj bardzo dynamicznie rozwija w świecie, po to, żeby wspomagać zarówno, powiedzmy, rehabilitacja by była ciekawsza, ale także dla rozwoju symulatorów, które doskonalą umiejętności manualne lekarzy.
To są kwestie wspomagania optymalnego treningu sportowego i doskonalenia techniki zawodników w różnych dyscyplinach, więc do tego bardzo wiele różnego rodzaju urządzeń.
Chcemy stworzyć tak zwany ekologiczny system biznesowy, czyli my tworzymy tutaj możliwość y, współpracy z różnego rodzaju startupami, możliwości współpracy z różnego rodzaju innymi firmami, które już się do nas zgłaszają, możliwość robotyzacji, na przykład wyko- wykorzystywania, wykorzystywania w służbie zdrowia. Także to jest olbrzymi, olbrzymi zakres działalności, od mikroelektroniki do inteligentnej robotyki i do tak zwanej sztucznej inteligencji. Także to będzie olbrzymi zakres działań.
Podpisanie umowy oznacza, że na placu budowy już wkrótce ruszą pierwsze prace.
Wszystkie rozwiązania, które są tam zastosowane, to są to technologie nam dostępne i, i pod względem technicznym nie jest to wyzwanie, które, które sprawiałoby nam jakieś, jakieś trudności. No na pewno bardzo ciekawa jest bryła budynku, obiekt auli jest również, również ciekawym obiektem architektonicznym i myślę, że będzie zauważalny w mieście jako, jako no, nowoczesny obiekt.
Cała inwestycja ma swoje kilka takich komponentów. Ten główny to jest dofinansowanie ze środków unijnych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. To jest ponad siedemdziesiąt milionów, siedemdziesiąt kilka milionów. Następnie około dwudziestu milionów to są środki, które w postaci technologii, ale również gotówki przekazuje nam firma Philips. Następnie jest, można wycenić w jakiś sposób grunty i budynek, który został przekazany przez miasto Zabrze. To jest ponad dziesięć milionów złotych. No i około osiem milionów to jest, to jest w sumie kwota, która zostanie włożona przez Politechnikę Śląską.
Śląskie Centrum Inżynierskiego Wspomagania Medycyny i Sportu powstanie na terenie kampusu Politechniki Śląskiej przy ulicy Roosevelta w ciągu piętnastu miesięcy.
To miało być wielkie sportowe wydarzenie. pięćdziesiątą rocznicę legendarnego już meczu Górnika z A S Romą w półfinale Pucharu Zdobywców Pucharów miał świętować cały piłkarski świat. Niestety z powodu pandemii koronawirusa plany trzeba było zmienić.
Inaczej to wydarzenie miała być wielka feta na stadionie, miała być impreza, zlot gwiazd, zlot piłkarzy grających w Górniku Zabrze na przestrzeni całej jego historii. Warunki zmusiły nas do przeniesienia wszystko do przestrzeni wirtualnej, do wirtualnej rzeczywistości, ale mimo wszystko emocji i dobrej zabawy dla kibiców nie brakowało. Były trzy mecze, tak jak pięćdziesiąt lat temu, tyle że właśnie w popularną FIFA ze strony Górnika Zabrze reprezentowali klub dwaj młodzi piłkarze, a także jeden profesjonalny zawodnik e-sportowy współpracujący z klubem. Naszych włoskich Rywali reprezentował jeden z najlepszych na świecie e-gamerów. Były wstawki historyczne, były odniesienia do pięknej przeszłości, była dobra zabawa, no i były też emocje. No górą Roma jednak ten profesjonalizm jednego z najlepszych graczy na świecie okazał się tutaj w tym momencie decydujący, no ale górnicy walczyli naprawdę, naprawdę dzielnie. Całość miała naprawdę bardzo fajną otoczkę i to w tym momencie najważniejsze.
Rywalizacja Górnika z Romą przeszła do historii. Trzy mecze, wszystkie zakończone remisami. O awansie zdecydował więc rzut monetą. Szczęście dopisało kapitanowi trójkolorowych Stanisławowi Oślizło.
Sędzia poprosił kapitanów do losowania. No zebrało się tam sporo, sporo ludzi, chyba naszych dwóch zawodników. Przyglądało się, reszta poszła, nie wytrzymując też nerwu, nerw, tej całej nerwówki, poszło do szatni i tam nasłuchiwało chyba przez, przez okno, jaki okrzyk będzie, jaki hałas będzie. Że duży hałas, to znaczy, że Górnik, bo mieliśmy tam więcej kibiców na stadionie. To był żeton dwukolorowy, zielono-czerwony, napisane słowa pile face, francuskie słowa zwycięzca pokonany. Wybrałem szybko zielony kolor, pokazując pa- palcem na zielony kolor, no i żetonik zakręcił się w powietrzu, upadł na zieloną murawę, na górze zielony kolor, no i ta moja radość, mój wyskok i to były ogromne emocje, zakończyły się to ogromną, ogromną radością.
Dotarcie w sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do finału Pucharu Zdobywców Pucharów do dziś pozostaje największym sukcesem w historii polskiego klubowego futbolu.
Się bardzo cieszymy, że w zasadzie wszystkie znaczące media w Polsce to przypominały, podkreślały, że to jedyny taki przypadek w historii polskiej piłki nożnej. No i cieszymy się, że wciąż jest wielu uczestników tego spotkania, no, którzy mogli się podzielić swoimi refleksjami, opiniami, wspomnieniami. Raz, że to przypomina, że polski futbol klubowy no, kiedyś był znaczący na mapie Europy, bo to, bo to Górnik, ale bądźmy uczciwi, to też sukcesy innych klubów, chociaż oczywiście ten Górnik jest największy i, i tego nam nikt nigdy nie zabierze. Dwa, no przypomina to, no, że mamy do czynienia naprawdę z wielkim klubem, który zapisał piękną historię polskiej piłki nożnej. Mecze Górnika były pokazane wszystkie w pucharach i, i to też każdy, kto wtedy żył, pamięta, że po prostu ca-, wszyscy siadali przed telewizorami, odwiedzali się sąsiedzi, bo nie każdy miał telewizor. Były wręcz wypożyczalnie telewizorów, gdzie można było telewizor wypożyczyć i na przykład cała kamienica spotykała się w jednym gospodarstwie i oglądało kilkanaście osób w jednym mieszkaniu mecz. No, fajna też integracja ludzi, ale przede wszystkim pokazanie tego, jaką wartością wtedy dla nich był, był Górnik Zabrze. Takim oknem na świat, no, pokazaniem, że polski klub, polski sportowiec może coś zrobić. A to rzecz wybitna, bo to, bo to przecież mówimy o samych Ślązakach. W tej, w tej drużynie był jeden piłkarz spoza Śląska, Władysław Szaryński, a cała reszta to wyłącznie Ślązocy.
Tym dniu chyba całe Zabrze było wyludnione. Ja sam oglądałem ten mecz w gronie, w gronie przyjaciół. Im bliżej było końca, tym większe było zdenerwowanie, bo emocje były naprawdę Niesamowite. Górnik zaczął nieźle ten mecz w Strasburgu, potem jak potem dwa razy zgasło światło, za, za jednym razem akurat w momencie, kiedy Włodek Lubański kapitalnie strzelił na, na bramkę Romy, sam rzut monetą był czymś niesamowitym. Ja pamiętam, że jeden z moich kolegów wyszedł do drugiego pokoju, inny zakrył oczy. Ja, ja sam się odwróciłem od telewizora, bo <laughs> trudno było normalnie, normalnie przeżyć. Dopiero wtedy, jak Jan Ciszewski, słynny nasz sprawozdawca, krzyknął Polska, Górnik, Polska, Górnik, no to wtedy objęliśmy się, zaczęliśmy tańczyć, krzyczeć, śpiewać. I tak podejrzewam było we, we wszystkich domach w Zabrzu.
W finale, który odbył się dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Wiedniu, Górnik przegrał jeden do dwóch z Manchesterem City.